Zapraszam na drugą część filmu, w której opowiemy sobie teraz o smyczy. Było wcześniej o obroży, a teraz porozmawiamy sobie o smyczy. <clears throat> Pierwsza rzecz, z jaką spotykam się wśród moich klientów, to jest długość smyczy. <laughs> Najczęściej przychodzą do mnie klienci, którzy mają smycz długości, jak już jest 2 metry, to jest bardzo dobrze, ale najczęściej jest to smycz, która ma, nie wiem, 1,5 metra, bo myślą, że im będą mieli krótszą smycz, tym pies będzie się ich lepiej słuchał. Nic bardziej mylnego. Jeden z najczęstszych problemów, dlaczego pies ciągnie na smyczy, jest to, że ma po prostu zwyczajnie za krótką smycz. Pies musi mieć możliwość eksplorowania otoczenia, musi mieć też możliwość kawałek od Was odejść i musi też mieć możliwość zobaczyć, że Wy od niego odchodzicie. Mając psa na smyczy 1,5 metra, 2 metry, ten pies jest tak naprawdę do Was przyklejony, przestawiacie go jak przysłowiową szafkę, a to powoduje tylko, że ten pies chce bardziej przejść do przodu i powoduje to takie ciągnięcie, z którym tak naprawdę 90% osób przychodzi do mnie. Uwierzcie mi, że większość problemu znika wtedy, kiedy pies otrzyma trochę swobody i zobaczy, że nie jest do Was tak mocno przywiązany. Ja osobiście teraz przy sobie mam smycz długości 4 metry i to, jaką smycz zalecam moim kursantom, to jest smycz pomiędzy 3 a 5 metrów. To jest najlepsza długość, kiedy jesteście w stanie tego psa mieć pod kontrolą, ale też jesteście w stanie z nim w jakiś sposób komunikować. Linka typu 10, 15, 20 metrów nie ma sensu, no chyba że puszczacie psa i chcecie mieć po prostu 10 metrów dłuższą linkę, ale musicie bardzo mocno uważać, żeby ten pies nie, żeby ta linka Wam się nie zaplątała wokół nóg i żeby się nie stała jakaś krzywda. Dlatego na taki zwykły spacer polecam Wam linkę właśnie długości 4-5 metrów, to jest najlepsza długość. Chyba że pracujecie ze smyczą FLEXI, ja osobiście chodzę na spacer na smyczy FLEXI 8-metrowej, ale o tym będzie za chwilę. Ja tutaj mam smycz, która nie ma na końcu zakończenia żadnego. Ja sobie zawiązałam taki supełek, żeby wiedzieć, gdzie jest koniec smyczy. Dlaczego ta smycz nie ma żadnego supełka dla zakończenia? Dlatego, że mogę psa swobodnie puścić z tą smyczą, on może sobie iść. I ja mam pewność, że ta smycz mu się nigdzie nie zaplącze. I dlatego ja używam akurat smyczy osobiście bez żadnej pętelki, ale oczywiście możecie mieć tą smycz z uchem. To, co widzę najczęściej wśród moich klientów, to jak chcą sobie skrócić smycz, to właśnie oplątują ją sobie wokół rąk, jakoś tak, i w ten sposób trzymają tego psa. Oczywiście pamiętajcie, że jak macie długą smycz, to nie po to, żeby ona była krótka. Albo jakieś inne jeszcze, już nie umiem powiedzieć nawet, metody wiązania i trzymania tej smyczy, tak żeby ona była krótsza.
To do niczego nie prowadzi, a tylko do tego, że jesteście zaplątani w tą smycz. Pies może Wam ją i tak wyrwać z ręki i nic dobrego z tego nie wynika. Dlatego chciałam Wam teraz pokazać chwyt, którego ja uczę na swoich zajęciach, który powoduje, że macie bardzo stabilny chwyt smyczy i możecie być pewni, że pies nie ucieknie Wam i ta smycz Wam się nie wyślizgnie z ręki. Podejdę może trochę bliżej. Podejdę trochę bliżej. Ważne jest, żeby tą smycz złapać na odpowiedniej długości. Chcę na przykład, żebym teraz miała tyle smyczy dla mojego psa. Waruj. Wkładam sobie smycz tutaj przez kciuk w ten sposób i zamykam ją w pięść. W ten sposób mam pełną kontrolę nad tym, że ta smycz nie wyśliźnie mi się z ręki. Jeśli będę chciała zwiększyć lub zmniejszyć ilość, to mogę sobie tutaj przeciągnąć i wtedy ta dźwignia bardzo ładnie działa w ten sposób. Także to jest taki bardzo mocny chwyt. Ja go też używam, jeżeli trenuję z psem obronę i mój pies pracuje z pozorantem. Wtedy używam sobie tego chwytu i uwierzcie mi, że nie trzeba chodzić na siłownię, nie trzeba nie wiadomo ile mieć siły, żeby utrzymać psa w ten sposób na smyczy. Także jeszcze raz. Jak mam tak smycz, łapię ją sobie. Ten drugi koniec pozostaje wolny i on się po prostu za Wami ciągnie. Wkładam sobie smycz na kciuk i oba końce smyczy, obie części smyczy łapię w pięść i w ten sposób jestem pewna, że chodź Sunto, że możemy sobie spacerować z psem i ja mam tego psa pod pełną kontrolą. Kolejna rzecz, o której chciałam Wam powiedzieć, to jest wyplątywanie psa ze smyczy. I tu znowu spotykam się podobnie jak z zapinaniem i odpinaniem smyczy z tym, że trzeba tego psa oczywiście powyginać mu łapy. Najczęściej jest to robione w ten sposób, że próbujemy, tu wyciągamy, tak, ale to i tak mi nie wyszło. Muszę go teraz ją odplątać, tu muszę mu jeszcze wyciągnąć, jak widzicie, Sunto zdecydowanie tego nie lubi. A ja Wam pokażę <laughs> sposób, który jest dużo, dużo łatwiejszy, przyjemniejszy, ale też bardzo bezpieczny. Oczywiście muszę najpierw sobie oplątać tą smycz wokół psa. Chodź Sunto. Zobaczcie, wystarczy to zrobić w ten sposób, jeśli wasz pies już się poplątał w smycz, puścić ten koniec smyczy, znaczy najpierw złapać ten koniec smyczy tuż przy karabinku i przy obroży, przytrzymuję sobie, więc pies jest cały czas pod kontrolą, a ten drugi koniec wyciągam sobie bardzo delikatnie spod psa. I w ten sposób już mam złapaną smycz. Jeszcze raz. Czekaj, Sunto, muszę cię oplątać. Zróbmy to tak na przykład, jak najczęściej to się dzieje.
I teraz jak mam wyciągnąć smycz? Łapię sobie tutaj przy karabinku, tak żeby nie ciągnąć psa i delikatnie ją sobie spod psa wyplątuję i wystarczy ją sobie wziąć, wtedy mogę sobie bardzo łatwo tą smycz spod psa wyplątać. To, jaką smycz będziecie używać, czy będzie to smycz przepinana, czy będzie to zwykła linka, to już od Was zależy ta smycz, czy będzie to taka linka, czy będzie to gruba, taka okrągła lina. Ta smycz ma być dla Was wygodna, ma się Wam dobrze z tą smyczą pracować i tutaj nie ma najmniejszego problemu, jakiej sobie smyczy użyjecie. Natomiast oczywiście w przypadku smyczy tego typu, czyli smyczy zwykłych, bardzo często zdarza się problem z plątaniem tej smyczy właśnie pomiędzy łapy psa, dlatego ja osobiście, odkąd mój pies przyszedł do mnie, a trafił do mnie jak miał 6 tygodni, ja sobie upodobałam i na każdym spacerze tak naprawdę używam smyczy FLEXI i zaraz Wam o tym opowiem. Na wstępie chcę zaznaczyć, że nie jest to żadna reklama smyczy FLEXI. Możecie naprawdę używać smyczy jaką chcecie. Ja po prostu mam dużą swobodę i dużą wygodę w używaniu tej smyczy, a mój pies też tak naprawdę nie czuje się, że jest na smyczy. Akurat ja używam smyczy FLEXI 8 metrów dla psów do 50 kg, ponieważ mój pies waży 30 kg, więc jest to smycz w przedziale 25-50 kg. I używam sobie właśnie tej smyczy do wszelkich spacerów. Tak naprawdę to jest mój standardowy zestaw spacerowy. Dlaczego smycz FLEXI? Jak widzicie, oczywiście ona ma tutaj silny taki mechanizm, który powoduje, że ta smycz nie plącze się wokół łap psa. Pies ma 8 metrów swobody i tak naprawdę nie, tak jak Wam powiedziałam, praktycznie nie czuje, że jest na smyczy, a ja mam pełną kontrolę nad nim i wiem, że nigdzie mi po prostu nie pójdzie, a jednocześnie jeśli muszę zrobić sobie długi spacer, gdzie nie mogę puścić psa, swobodnie mogę mojego psa na tej smyczy wybiegać. Na pewno znajdą się tutaj przeciwnicy smyczy FLEXI i tak jak powiedziałam, ja nie namawiam do używania tej smyczy, ale jedno, co chcę podkreślić, to to, że zgadzam się z tym, że na smyczy FLEXI trzeba nauczyć się chodzić. Chodzi o to, że nie jest to smycz, która trochę za Was myśli, bo jak macie smycz taką prostą, wyciąganą, to zwyczajnie jeśli ta smycz ma 3 metry, to wiadomo, że pies dalej niż 3 metry sobie nie pójdzie. W momencie, kiedy ja mam tą smycz i idę sobie gdzieś blisko ulicy i chcę być pewna, że mój pies mi nigdzie nie wybiegnie, po prostu zwyczajnie blokuję ją sobie na odpowiedniej długości i mam, tak jak Wy macie zwykłą smycz, ja mogę sobie na tej smyczy mieć długość, nie wiem, metr, półtorej i wiem, że mój pies na pewno nigdzie mi nie wybiegnie. Na pewno trzeba się nauczyć pracować z tym tutaj z blokadą, ale uwierzcie mi, to jest jak z samochodem, jak z jazdą samochodem, jak z obsługiwaniem aparatu fotograficznego. Kilka dni praktyki i będziecie praktycznie robić to odruchowo, nie trzeba będzie o tym myśleć, a wszystko będziecie to robić tak naprawdę bez waszego udziału, będziecie sobie bardzo ładnie mogli sobie z tą smyczą poradzić, ale tak jak powiedziałam, trzeba się tego nauczyć. Kolejna rzecz, o której chcę powiedzieć, jeśli chodzi o smycz FLEXI, to jest to, że jeśli już Wam się zdarzy, że ta smycz gdzieś tam ją sobie wyciągniecie i ona się oplącze wokół psa, to bardzo ważne jest, żebyście nie zwijali jej, czyli ja teraz nie zwolnię tej blokady, bo ta smycz bardzo szybko mi się zwinie w ten mechanizm i pociągnie trochę mojego psa, będzie to po prostu dla niego nieprzyjemne. Więc jeżeli macie taką sytuację, że ta smycz sobie wolno tutaj wisi, to ja ją bardzo delikatnie w ten sposób, poczekaj, w ten sposób sobie ją zwijam, tak żeby nie było tej sytuacji, że pies, że ta smycz po prostu uderzy w psa. Zobaczcie. Jeszcze raz. Zwalniam blokadę, albo mogę sobie bardzo delikatnie tą blokadę zwolnić nie całkiem i bardzo delikatnie sobie tutaj trzymam. Na co zwrócę jeszcze uwagę, nigdy, jeżeli macie taką sytuację, nie łapcie za smycz, dlatego że ona jest dosyć ostra i może Wam poranić ręce, więc to, co widzę często, że klienci moi łapią tutaj smycz, to też tego nie róbcie, bo to się może po prostu zwyczajnie dla Was źle skończyć. Także ja osobiście uwielbiam, ja korzystam ze smyczy FLEXI, natomiast to, jaką smycz Wy sobie wybierzecie, ma być dla Was wygodnie. Pamiętajcie, dla mnie jest tylko ważne to, żeby ta smycz miała około 4 do 5 metrów długości, żebyście nie trzymali tego psa sztucznie przy sobie, tylko z tego powodu, że Wam się wydaje, że jak on będzie miał metrową smycz, to będzie się Was lepiej trzymał. Sunto poszedł się już schować, ponieważ dzisiaj jest piękna pogoda, a my już nagrywamy ten filmik trzeci raz, bo dwa razy nam się nie nagrał i przyznam szczerze, że jest już chyba trochę zmęczony, więc poszedł się schować do cienia, a ja za chwilę zaczynam zajęcia, więc też już Was pożegnam. Miłego dnia Wam życzę i udanych spacerów z Waszymi psami. Pozdrawiam.